Mówią na mnie Sonic. Wiesz dlaczego jestem taki szybki?
Czemu?
Nie dowiesz się. <laughs>
O, ty kur...
Jestem Sonic i nie boję się prawa. Ostatnio przeglądałem internet w poszukiwaniu czegoś, co da równie wielką frajdę mi i ekipie z rozgrywki jak V R czy V R Chat. I natknąłem się na pewien materiał z G T A pięć, ale nie byle jakiego, bo zmodowanego. Więc pomyślałem, hej, zróbmy zmodowany serwer. I wyszło zajebiście. A zrób głos Kaczor Donalda.
Jaki on miał taki głos bardziej?
Zajebiście ci idzie. Także zostawcie lajka, suba też możecie. Jeżeli materiał wam się spodoba, wtedy będę wiedział, że chcecie więcej G T A. A naprawdę pomysłów jest mnóstwo. Także miłego oglądania. Kiedy w Warszawie będziesz?
Kiedy mam wpaść?
Kiedy chcesz?
No, jutro.
Okej, czekam.
Nie, no nie jutro, nie.
Szkółka.
Nie, nie chce mi się po prostu.
<laughs> Akurat nie mam humoru jutro.
Akurat jutro okres mam.
Ale dobra jest. Fusti. Piłeś kiedyś Fusti?
Jak to się nazywało?
F Z T A.
No, piłem. Fajne, dobre. Dobre z harnasiem.
Jaj. To kupiłem całą zgrzewkę i piję Fusti i Liptona na zmianę. Ciekawe, czy się od tego da umrzeć. Najpierw miałem Z W, a dopiero potem przyszedł na spacer z psem, bo telefon miałem ważny. Od prezydenta Warszawy.
Okej.
Dzwonił powiedzieć, żebyś nie przyjeżdżał, znajdziesz w pierdolu. Wolę zerówki piwa ogólnie, bo są takie smaczniejsze. Nie ma tam tego posmaku goryczy jakiejś.
Jesteś... Okej.
Drinki są niektóre spoko. Ja na przykład drinki bym albo właśnie pił wieczorami, jakbyśmy sobie coś grali fajnego, albo z...
I golisz nogi.
Ty kurwo. <laughs> Piętnastolatek cię pocisnął.
Halo, no po co ode mnie?
O, o, kurde. Polowanie na kota, masz pięć sekund, żeby dobiec do końca ulicy.
Po co jesteś zajebany?
O kur...
Wszyscy jesteście.
Podnieś ręce.
<laughs> Daj mi zagadkę.
Co to jest? Jest pną mi ruch.
Twój stary.
Wiesz co, kurwa?
Jało się.
O, o, o!
O. Ej.
Pa jaki kurwa szczur! No to mówię, no pa jaki szczur.
Co ty robisz? On żyje, wstał, zobacz!
Co jest, on żyje jeszcze?
Mnie widzisz w ogóle?
No co ty robisz? On Sagiemu paksuje ten kaczor, wygląda jak on.
Ja.
Taki na po prostu, patrz na jego oczy.
Słuchajcie mnie.
Coś powiedziałeś, kur...
Au!
Kradniemy dwa samoloty. I tak, ty w Biały Dom, a my w dwie wieże.
Dobra, idziemy.
Kiedy spytają się o jedenastego września. Mysz, kot w butach i kaczor Donald.
Siadaj. Ja słyszę.
Pierdalaj, wypierdalaj z tego auta raz! Dobra, wsiadaj, jedziemy, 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 chodź.
Czy ty możesz palić ten samochód dzisiaj w ogóle?
Aha. Weź z pierwszej osoby, widzisz mnie?
No.
Czy jestem za niski?
<laughs> Jesteś za niski.
Siadaj. O, zajebiście.
Otworzyłem drzwi, drzwi mnie zabiły, co jest? Eee, wieża Strażnica Los Santos, odbiór, halo?
Jo.
Halo, słucham?
Ha, czekaj, kurwa, przepraszam. A kto to otworzył do chuja? E, przepraszam, są państwo gotowi do lądowania?
Ej, oczywiście, że tak, oczywiście.
Zamknij te drzwi! <laughs> Przepraszam, ja pierdolę.
My jesteśmy gotowi do lądowania, halo, halo.
Nie widzimy was na radarze, gdzie państwo?
No jak nie, jak już lądujemy, właśnie lądujemy, właśnie lądujemy.
Halo, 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 halo!
Dzień dobry, pizza Karolinka, w czym mogę pomóc?
Witam serdecznie. Chciałem zamówić dużą carbonarę.
E, dobrze, jakie sosy?
Yy, czosnkowy i ketchup.
E, dobrze, e, mamy jeszcze w ofercie super ostry, e, chili.
Nie, ostro to nie wujek ruch.
E, do, dobrze, rozumiem. Dobra, e, bierze pan od nas na wynos czy przez pyszne?
A jaka jest różnica?
E, z nami ma pan drożej.
Drożej? No to przez pyszne wezmę.
A, dobra, to spierdalaj.
Ej!
Ja już się wkręciłem w tą rozmowę, uwierzyłem w nią.
Cześć. Pomóż mi. No. Nic mi już nie pomoże. Już.
Ja nie wiem dalej, gdzie wy jesteście. Ła! <laughs>
Mua. Mam pomysł, patrzysz, pa.
No. O, witam serdecznie, komisarzu.
Witam, w czym panu pomóc?
Ja może usiądę. Czekaj. Me siada. <laughs> Przepraszam.
O, poczekaj, kurwa, daj mi siąść. Chodź tu do mnie, chodź do mnie, pa, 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 patrz to, widziałeś to?
Tylko ten? Ulepszyć?
A tam jest Vehicle Options.
<laughs> O, ty kurwa, i teraz cię rozumiesz?
Czekaj.
Panie policjanci, pomocy.
To w imię Gotham, to w imię Gotham. <laughs> O kurwa, przepraszam. Witam, żołnierzu.
Witam.
Co tu mamy?
Ciężki przypadek. Okropnie ciężki.
Kobieta. Ile ważysz? Ale nawet nie chcę się odzywać, rozumiem.
Właśnie o to chodzi, Oliwka Brazil.
Żołnierzu.
Słucham.
Rozstrzelać.
Teraz odgrywamy całą historię.
<laughs>
Zrób to, co powinieneś.
No kopnij go, póki patrzę, no.
Long live the king.
<laughs> Plunąłeś mi się, kurczak tu pojawił. Bierzemy rowery, jeździmy na rowerach, co wy na to?
To, to chyba ty będziesz, kurwa.
Pedałować pedały. Słuchajcie się.
Weź podtrzymaj.
Okej, co to jest? Dziwnie brzmi, jakby to jakaś bomba była. Tak?
Nie przejmuj się, patrz, podtrzymaj.
Ej, nie rozumiem.
Postaci z bajek, ja z granatnikiem, ten za kaczem, kurwa. Na tym kartonie na przykład.
Do rozstrzelania? Sorry.
Nie no, w sensie.
Strzelaj. Strzelaj.
Ej, twój samochód ci jara ogólnie bardziej niż nasz.
Który?
Okej, dobra, dwa wybuchły.
<laughs> Okej. Ej, czekaj, czy ja ci mogę tak śnieżką zajebać?
Musisz bardziej głosem Donalda przeżywać.
Jaki on może mieć głos bardziej taki?
Wchodź do sklepu, tam Donald za kasą.
No, panie, co pan mi, pan, pan się uspokoi. Nie ma co się denerwować. O.
Witam!
Pomóc w czymś.
Ja się na razie rozglądam.
Kim ty jesteś? Jebany jeż.
Jaki jest?
Ła?
Jeż!
Witam serdecznie.
Witam bardzo, czy mogę pomóc?
Są jakieś może promocje ciekawe w tym sklepie?
E, inflacja dopierdala, więc do, dowaliliśmy ceny plus sto procent. No jak się nie podoba, to pan wypierdala. Pana te buty to chyba na pana za duże.
Co?
Jeffersony Michaele dziewięćdziesiąt sześć. To już wtedy, kiedy Marcin Najman przejmował pierwszą galę Oktagonu. To jest jego limitowana edycja.
Mhm.
Nike są teraz chujowe, mamy bajki, własna firma. Tup, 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 tup. Ale se tup tam, ale se stoję za kasą, ale se chyba pójdę do tyłu i zacznę robić jakieś rzeczy i nie będę się spodziewał.
Po ile pakowane są?
Po pięć, po pięć.
U S A Made Cotton Blend? Co to znaczy? Cotton Blend?
Nie umiem w angielski, pan se sam kurwa przetłumaczy. <laughs> Co pan tą taksówką to robi? Proszę nie wjeżdżać do lokalu, co?
Dobra, pakuj do bagażnika, dawaj szybko, jedziemy, jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, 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 bagażnik, raz, raz, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj szybko!
Jedź, jedź, jedź!
Ej!
O nie, on do nas strzela, co jest?
Jedź, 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 jedź!
To się zabrał, bo ja nic nie wziąłem.
Yy, skarpety.
O, no i co, kurwa? To nie jest dobry, on jest jednoosobowy.
O fuck. Ej.
No to
<laughs>
Da.
wypierdalaj.
O,
<laughs>
Chodź.
o, o.
O!
O fuck.
Tak?
O, jeszcze zatrudniają ludzi. Aha, kur... Zwierząt nie tolerujemy. No to zajebiście.
Co ty robisz?
Dobra.
Kościół.
Jezusa wgrywasz raz.
A gdzie, gdzie jest ten samochód? Ej, czekaj, jestem tu! Za tobą!
Trzy.
Dzięki.
Dobra, idziemy. O kurwa, to nie ma przejścia.
Patrz jak skoczył debil, zobacz.
Ej, pomocy, pomocy.
Jedna mysz kontra dwóch debili.
Ja się z nim co?
Jak cię potrącili.
<laughs> Strzeliłem mu w dupę i go za...
O, Michał.
To jest jego słaby punkt.
O, tak, zobaczymy, czy będzie twój słaby punkt.
Oh, debate. O fuck. <laughs> Stój, patrz po prawo, twoja matka.
Warzywne. Proszę wysiąść z pojazdu. Proszę wysiąść.
Słucham, jakiś pro... Skacze.
O.
Ała, pomocy, o! Patrz, z górki. O kurwa, to nie ma hamulców, to nie ma hamulców.
Wysiadaj z tego. Ła. <laughs> Pauzę.
Papier, kamień, nożyce?
No, dawaj. Na trzy, cztery.
Oj.
No.
Trzy, cztery. Kamień.
Papier.
Nożyce.
Aha, lepszy. Kamień.
Papier.
Yy, kamień.
No i przegrałeś.
Kurwa. Nie, to nie fair.
Damy radę, damy radę.
Nasz challenge, nie możemy zmienić tego samochodu przez całą tą
O fuck.
<laughs> O nie.
trasę. Musimy nim wjechać za wszelką cenę.
O nie.
Robisz to, robisz to, robisz to, masz to, masz to, masz to.
Och, dawaj to! Ciągnij, kurwo, ciągnij!
Jedzie, jedzie. Jedzie.
Dawaj, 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 dawaj!
Silnik nie wyrabia.
Kurwa! No nie no!
Nie. O.
<laughs>
Oh fuck. Oh shit. O, żyjecie?
No tylko ty tak przeżywasz, kurwa, jak to jakaś pi...
Oh fuck.
No, możesz podjechać normalnie.
A, boli mnie! Ała, prawo tutaj krówki, których nie ma aktualnie, bo wszystkie zjedzone.
O, no drifcie jak wjechał w zakręt w ogóle, co jest profesjonalizm?
<laughs> Jo cię chwyca, przyzwyczajenie.
Wypieprzę się.
Jest pan kierowcą rajdowym?
Tak, tak, tak. Czasami mi się zdarza uciekać z napadów.
<laughs>
Ale tu jakieś kurwa psy to. Chodzi.
O, Puma.
Uwaga, może być stromo, może trochę bujać. Mogą być wymioty, ale to najczęściej ja żygam.
A.
Ej, a to nie z prawej strony jest ta góra?
Ale tak właśnie tam się kierujemy oczywiście.
Tak!
Na pewno?
Tak, tak. Jadę, jadę, jadę.
O, pan podjedzie.
O, o, zajebi...
Jedź pan!
O!
Nie! Ty może tylko w dupa, ja go będę od przodu ładował. Znaczy... <laughs>
<laughs>
Powtórz?
Daj, daj, daj!
Teraz, teraz, teraz.
Nice!
Jest!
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 Jest! Jest!
Jest. Za pierwszym w ogóle, za pierwszym.
Czekaj.
Tylko pytanie, czy teraz... Nie, teraz nie podjedziemy! Dawaj, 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 dawaj. O kurwa, nie tak. O, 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 nie pchaj, nie pchaj, kurwa.
Daj, daj, daj.
Teraz pchaj, teraz, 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 teraz. Nie
Daj, o fuck!
Nie!
tak!
Źle trafiłem!
Dobrze, dobrze, uratowałeś, sejmuj, sejmuj, sejmuj.
Kurwa, walcz! Walcz, walcz, walcz!
Walczę, walczę, dawaj, dawaj, jest, jest, mamy to!
Walcz, walcz! Nie!
Nie!
Usagi!
W maskę, w maskę, szybko! Usagi, szybko!
Kurwa, walcz tą maskę! Nie!
Zajebiście, nie!
Walcz, Usagi, kurwa!
O!
Ja pierdolę! Co jest?
Co? Ale wyklaczowany w ogóle!
Nie ma błędów, są miłe niespodzianki.
Tak samo powiedział ci, kurwa, ojciec z matką, jak powiedzieli, że jesteś pomyłką, tylko miłą niespodzianką.
Nie, nie pij, nie pij, nie pij!
Jak to się skończyło na tym, że my zaczęliśmy, kurwa, pchać autobus, który miał nas zabrać na wycieczkę, za który zapłaciliśmy jeszcze?
No, zacznijmy od tego, że to ja jestem kierowcą.
Słuchaj, bez kitu.
No nie, w sumie racja.
Ale bez większych problemów tu dojechaliśmy.
<laughs> Tak, w ogóle.
Ty, to nie są te góry. Ej, wiecie, że była metoda łatwiejsza?
O fuck!
Jaka?
Tutaj masz tego, przejazd przecież.
A.
Dobra, wypierdalaj stąd.
No. O!
O, motory są.
Jakie?
Musicie patrzeć tam w stronę gór. Zaraz tu przyjdę. Idę się wysrać, kurwa.
Chodź.
<laughs> Nie patrzcie, nie patrzcie.
Okej, Donald, ale masz Cooper.
No, ale masz no, uszy.
<laughs> To chciałem obrócić?
Zapraszam. Tak.
O kurwa.
O!
Panowie, plan jest taki.
O yeah.
Zjeżdżamy z górki tym. I trzeci dla mnie. O, o kurwa.
O, o.
No.
<laughs> A go wyjebał.
Donald, nie! Nie, SIRVEN! O!
A na żywotę byś z nią nie zrobił.
O kurwa, nie, o, o, o.
SIRVEN!
Co ty robisz? O kurwa, tu jest stromy. Nie, przebiegłem.
Jak sobie radzę.
O, o, o.
O.
Let's go!
No, no, no.
Nie, Dawid! Dawid!
Wow!
O!
Przeżyłem.
O kurwa, a ja nie. O, przyszłem, o! Czekaj.
Ej, guys, nie mogę się zatrzymać. Jest dobrze, jest dobrze.
O nie!
Nie! Spadło mi się.
O ty kurwa!
Nie, Usagi!
O! O, Dawid!
Dawać, dawać, idziemy, idziemy.
O nie! Nie. O, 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 o!
O nie, SIRVEN, spadam!
<laughs>
Kurwa, idziemy inną trasą z Usagiem, trzymaj się.
O nie! O nie! O, ała!
O kurwa, ja też!
Au! Au, kurwa, au! Hej, co tam?
Zabierzesz mnie ze sobą, byczku?
Siadaj!
O, mogę, wje- mogę tam wjechać?
O chuj.
O kurwa!
Dobra, jadę, jadę, jadę. O kurwa, o!
O! O, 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 o! Trzymaj się, trzymaj się!
Dawaj na wyspę, o kurwa!
O!
No ale weź, zejdź z mojej twarzy.
O!
<laughs> Nie! Trzymaj się! Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Trzymaj, kurwa!
Jedziesz? Musisz trafić tu pomiędzy, żebyś fajnie wpadł. A ja mogę pierwszy, jak chcesz.
No to jedziesz tam.
Ty kurwo jebana.
O kurwa.
A już skoczyliście?
Tak.
A, dobra, to też skaczę.
Przeżyję to? Przeżyję to? Ni chuja, nie przeżyję tego, nie przeżyję, kurwa! O.
Słuchajcie, sprawa taka. Bierzemy wózki inwalidzkie i jedziemy na kurwy.
Hej, drogie panie! Woo! Oj, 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 uważajcie, schody.
Ej.
Dobra, mamy miejsce. O kurwa!
Zapra...
Patrzycie na mnie?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Niepełnosprawny kot ci tańczy, jak się z tym czujesz?
Tańcz, malutka, tak jest! Zakręć dupą, a
Wow.
To kurwo.
poczekaj, nie czujesz nóg.
Czujesz rytmu?
Nawet jeśli to chodzi do tego.
O, oh yeah.
Czekaj, o patera, o.
No. O.
Nawet pana nie widzę, słucham.
No właśnie widzę, że do lat nie dosięgasz. Ile ty masz lat w ogóle?
E, siedemnaście.
A.
A.
Ja panu drink daję, tak?
<laughs> Wypierdalaj.
<laughs>
O Boże.
Już mi się nie chce pić. O, witam serdecznie.
Co się stało?
Witam, witam. Ja
Dostałam coś.
Yy.
bym chciał się zorientować w cenie biletów na mecz Ligi Mistrzów.
O!
Kurwa, gdzie idziemy? <laughs> Ja pierdolę!
Bo jak tańczę.
Ja
Mm. <laughs>